Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kontynuujemy pracę nad magnetofonem R S B X sześć cztery sześć. Jak widać, na stole leży front panel, nad którym teraz będziemy pracować. Za chwilę wykręcimy, usuniemy z front panelu te płytki, jedną i drugą. Dostaniemy się do mikroprzełączników, które powymieniamy i myślę, że problem z myleniem funkcji zostanie usunięty. Przy okazji, jak wszystko będzie powykręcane, powyjmowane, front panel ładnie umyjemy, woda, płyn do mycia naczyń, wyczyścimy, wyniuniamy, jak ja to mówię. Przy okazji również będzie wyczyszczony od środka filtr, jak i wyświetlacz, tak aby wszystko było widać ładnie, wyraźnie i tak jak było od nowości. Biorę się za wykręcanie płyteczek i będziemy mikroswitche wymieniać. Od tego zaczniemy, a front panel, jak już mówiłem, sam plastik pójdzie do delikatnego umycia. Zdemontowałem elementy, które znajdowały się na front panelu. Tak jak widać, tu mamy płyteczki, którymi zaraz się zajmiemy. Te elementy idą do myjki ultradźwiękowej. Letnia woda, płyn do mycia naczyń będą się tam myły. To wrzucę do wanny, też z letnią wodą, z płynem do mycia naczyń i będziemy domywać. Teraz chcę pokazać, dlaczego ten wyświetlacz tak słabo świecił. Mam nadzieję, że będzie to widać. Jeśli mówiłem, że przydymiony był, no to faktycznie jest przydymiony, przykurzony. To samo jest tutaj. Proszę zobaczyć. Nic dziwnego, że nie było, znaczy było widać, ale było widać bardzo słabo. Po wymyciu, po wyczyszczeniu będzie to wyglądało o wiele, wiele lepiej. Także panele, panel do mycia, elementy do mycia, a my zajmiemy się wymianą tych mikroprzełączników. Mamy ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na jednej płytce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście na drugiej płytce. Mam takie przełączniki nowe, nieidentyczne, jeśli chodzi o kolor i wygląd, ale wymiarami, funkcjonalnością są takie same, identyczne. Zaraz jak będę montował, to pokażę, pokażę, jak one wyglądają. Pierwsza partia mikro przełączniczków wylutowana.
Także te idą weg, a montować będziemy nowe. Takie oto cudaki są identyczne, jeśli chodzi o wymiary, jak oryginalne technicsowskie, także nie powinno być żadnego problemu. Jedyna różnica to to, że te są czerwone, a te są białe, a wszystko inne jest takie samo. Także lutujemy mikrusy do płytki, potem czyścimy płyteczkę izopropanolem z resztek kalafonii i jedna płytka będzie, będzie ogarnięta, a następnie bierzemy się za drugą. Mikrowyłączniki na obydwu płytkach wymienione. Z czerwonych zrobiły się szare. Wszystkie są nowe, nie zostawiałem żadnego starego, bo to jest bez sensu. Jeżeli dzisiaj nawet jest dobry, to za jakiś czas wkrótce będzie, będzie do niczego. Tutaj są stare, a na płyteczkach są nowe. Płyteczki pomyłem już od spodu. Pousuwałem resztki topnika. Wyświetlacz ładnie jest wymyty. Także można montować wszystko z powrotem do front panelu, który właśnie po myciu dosycha. Klawisze również już były umyte w myjce ultradźwiękowej, również dosychają i będzie można pomału, powoli to wszystko montować i skręcać. Zamontujemy do magnetofonu i sprawdzimy, czy te wymiany coś dały. Front panel rozebrałem na dwie części. Tu zdjąłem tą część aluminiową, głównie po to, aby dobrze to dosuszyć. A druga przyczyna taka, że postanowiłem spolerować delikatnie tutaj tą szybkę, która przysłania wskaźnik wysterowania i wskaźnik, który pokazuje funkcję, a nie chciałem, nie chciałem porysować tutaj tego. Myśl, na początku myślałem, żeby to okleić, ale przecież to się rozbiera. Zdjąłem, szybkę ładnie spolerowałem i jeszcze tutaj od tej strony troszkę dopoleruję i będzie, będzie jak nowa i będzie wszystko elegancko, a przy okazji panel porządnie doschnie. Tutaj widać jeszcze są krople wody po myciu, po płukaniu i będzie, będzie, będzie jak nowy. Także polecam taką polerkę delikatną. Naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda i, i jak ja to mówię, robi robotę.
W oczekiwaniu na przesyłkę z zębatkami wyczyścimy wnętrze magnetofonu, wymontujemy tę płytkę i tę płytkę, mam już je odkręcone, i wymyjemy szasy, odkręcimy od tej podstawy plastikowej i poddamy wszystko myciu. Także płytki idą na bok, obudowa, obudowa idzie do mycia, a ja pokażę, co mnie tutaj niepokoi w tej płytce, na tej płytce. Tutaj jak widać albo nie widać. I co chciałem pokazać, to co już pokazywałem wcześniej, a mianowicie dość poważnie wygrzany laminat w miejscu tych tranzystorów. Szczególnie tego tranzystora tutaj. Naprawdę tutaj jest dosyć, dosyć mocno to wygrzane, aż, aż już taki ciemnobrązowy, ciemnobrązowy kolor. Trzeba będzie jakieś chłodzenie do tego tranzystora wymyśleć, bo podejrzewam, że on tutaj się bardzo, bardzo poważnie grzeje, stąd ten tutaj to przegrzanie tej płytki. Od spodu również wygląda to nieciekawie. Też jest brązowy laminat. Ja te pady odlutuję i poprawię ewentualne zimne luty, bo pod wpływem tej temperatury mogło coś się tutaj zrobić albo się zrobi. Dlatego też cynę, usunę cynę ze wszystkich padów tych tranzystorów i przelutuję je od nowa. To samo, to samo zrobię z gniazdami wejściowymi, wejść, wejściowymi i wyjściowymi. Tak patrzę. Tutaj chyba jest już jeden zimny lut. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Tutaj w tym miejscu. Nie jestem pewien, nie będziemy kombinować. Po prostu cyna zostanie usunięta i zostanie położona nowa. Tutaj coś, jakiś drutek zjes. Nie wiem, czy to oryginalnie. To jest tutaj w tym miejscu. Zoomujesz? O. Jakaś przeróbka. Nie wiem, o co tu chodzi, ale to jest pół biedy. Najważniejsze jest tutaj to, aby poprawić chłodzenie tego tranzystora. Będę musiał poszukać radiatorów przystosowanych do tego typu obudowy. Jeżeli ktoś ma doświadczenie w tej kwestii, ma jakiś pomysł, już stosował jakieś radiatory do tego, do tego typu obudowy, to proszę o informacje, proszę o sugestie.
Jest tutaj ten radiator niezbędnie potrzebny, aby nie uległo tutaj coś awarii, aby ta destrukcja temperaturowa tutaj się nie, nie pogłębiała. Dobrze. Pousuwam cynę spadów, poprawię luty tam gdzie trzeba. Tutaj te smarki, jak ja to mówię, też poprawię. Umyjemy szasi, doprowadzimy do porządku. Tutaj nie ma nic do robienia, nie ma nic do roboty. Ewentualnie troszkę z kurzu przetrzeć, przeczyścić i to wszystko. Natomiast tutaj będziemy musieli troszkę popracować. Także jeszcze raz prośba, jeżeli ktoś wie, jakie tutaj zastosować radiatory do tej obudowy, to bardzo proszę o pomoc i informacje. Na pewno trzeba tutaj będzie coś wymyśleć. Biorę się do pracy. Mycie szasi, usunięcie zimnych lutów, przelutowanie tranzystorów i czekamy na, czekamy na zębatkę do mechanizmu i potem będziemy już powoli, powoli wszystko składać. Dotarła do mnie przesyłeczka z zębatkami. Zaraz zrobimy tak zwany unboxing i zobaczymy, co nam tam przysłano. Zębatki zapakowane w takie oto pudełeczko. I co my tu widzimy? No, muszę przyznać, że zębatki wyglądają całkiem, całkiem profesjonalnie. Naprawdę. Nie jest to jakiś marny wydruk trzy D. Jest to wykonane bardzo, bardzo, z tego co na pierwszy rzut oka widzę, dokładnie i solidnie. Mam nadzieję, że coś tutaj widać, że zoomuję tam, gdzie trzeba. No nic, montujemy do mechanizmu i zobaczymy, jak się, jak się będą sprawdzać. Ten woreczek sobie już darujemy, ale to zacne pudełeczko jak najbardziej zostawimy. No wychodź.
Tak, aby nam się te zębatki nie zapodziały. Dobrze, demontuję, rozbieram jeszcze raz mechanizm. Muszę wylutować, odlutować silnik. Trochę tutaj jest zajęcia, tak aby się dostać do, do tej zębatki, którą już tutaj zamontowałem na, na ten mój patent. Ale demontujemy wszystko, zębatkę ściągamy, zakładamy tą nową i zobaczymy, zobaczymy jak, jak się będzie sprawować. Zębatka zamontowana, powiem Wam, że nawet pasuje. Podłączyłem silnik pod zasilacz. Z zasilacza mam siedem woltów i spróbujemy sobie przewijanie w jedną, przewijanie w drugą. Trochę jej podokuczamy w drugą stronę. Także myślę, że zębatka daje radę. Składamy mechanizm, montujemy do magnetofonu. Gniazda wejścia, wyjścia wylutowane, reszta cyny usunięta. Zaraz gniazda wrócą na swoje miejsce i przylutujemy je ponownie. Tak samo wylutowałem te dwa najbardziej przegrzane tranzystory. Też cyna będzie nowa, świeża. Sprawdziłem je, wszystko z nimi jest jak najbardziej w porządku. Pozostałe dwa wylutuję, jak wlutuję te na swoje miejsca, żeby ich nie pomylić. I poprawię również w pozostałych tych dwóch lutowanie, jak i również poprawię tutaj, tak jak mówiłem, te gluty, ale to już zrobię poza kadrem i płytka, płytka wróci do obudowy. Szasy zostało wymyte, wyczyszczone, wyschło, także będę mógł pomału to składać. Mechanizm, mechanizm też już jest poskładany. Nowa zębatka, jak było widać, jest założona i będziemy powoli, powoli magnetofon próbowali uruchomić. Cały czas, cały czas myślę nad radiatorami dla tych tranzystorów, dla tranzystorów w tych obudowach. Naprawdę koniecznie jest, aby co najmniej dwa takie radiatorki założyć.
aby to się tutaj nie grzało, dlatego muszę, muszę coś wymyślić. Dobrze, lutuję tranzystory, te co wylutowałem, lutuję gniazda, wylutowuję te tranzystory, poprawiam, poprawiam lutowanie i poprawiam tutaj te gluty i płytka wraca do szasy. Ostatnia czynność, jaką wykonam na mechanizmie przed zamontowaniem go do obudowy magnetofonu na powrót, to demagnetyzacja toru przesuwu taśmy. Zaczniemy od głowicy. Operowałem tutaj różnego rodzaju wkrętakami magnetycznymi, niemagnetycznymi, dlatego uważam, że trzeba to zrobić. Zdemagnetyzujemy. Mam nadzieję, że coś to wniesie, a jak nie wniesie, to na pewno nie zaszkodzi. Tą głowicę akurat można demagnetyzować w magnetofonach A Z sześć, A Z siedem. Absolutnie takiego czegoś robić nie wolno, bo wtedy uszkodzimy głowicę i narobimy sobie niezłego, niezłego problemu, ale tutaj jak najbardziej możemy tor przesuwu taśmy zdemagnetyzować. Odsuwam demagnetyzator, wyłączam i mamy tor przesuwu zdemagnetyzowany. Możemy mechanizm montować do obudowy. Magnetofon złożyłem. Teraz zobaczymy, czy wszystko działa tak jak należy. Włączamy i zaczniemy od włożenia taśmy żelazowej. Tape one rozpoznał prawidłowo. Przewiniemy kawałek. Przewija. Spróbujemy go skalibrować. A T C działa, kalibruje. Zobaczymy, co nam wykalibruje. Już nagrywałem na niego, nagrywa bardzo, bardzo fajnie. Także wszystko wróciło do normy. Wszystko działa tak jak trzeba. Mamy skalibrowane do taśmy żelazowej.
Teraz sobie włożymy chroma, takiego soniacza, chroma, czyli tape dwa. Rozpoznał tape dwa, A T C. Aha, nie mam zaklejonego ząbka, czyli nam nie skalibruje. Włożymy metal. Tu ząbki są na swoich miejscach. Mamy tape cztery. Przepraszam, że paluchem. Mamy tape cztery, kalibrujemy. Kalibruję. Zaraz zobaczę, czy nie mam gdzieś jakiegoś chroma z zaklejonym. Mam, ale on się do niego nie skalibruje. Chociaż zobaczymy zaraz. Proces kalibracji zakończony. Skalibrował nam się. I tu mamy chroma, takiego zabytkowego. Mogą być problemy, ponieważ do tych taśm rzadko który magnetofon się poprawnie kalibruje. I jedziemy z kalibracją. Zobaczymy, co on nam tutaj wymyśli. Na razie coś myśli, kalibruje, próbuje. Wszystkie funkcje są rozpoznawane już prawidłowo. Także wymiana tych mikroswitchy, mikroprzełączników, takt switchy, jak tam fajnie ktoś napisał w komentarzach. No, skalibrował się. No to ciekawe. A spróbujemy sobie stop. A T C mamy włączone. Spróbujemy sobie na high. Zobaczymy, czy nam skalibruje do high. Kalibruję, próbuję. No to jak on ją skalibrował, skalibrował, to ja sobie spróbuję na tej taśmie coś nagrać. Bo na moim siedemset siedem i siedemset dwadzieścia siedem BIOS, bias, przepraszam, na maksymalnym poziomie, a i tak jeszcze, jeśli chodzi o nagranie tej taśmy, szału nie ma. A Z, o, mamy problem. Także dobra. Na high się nie skalibrował. No dobrze, ale na normalu, na normalu się kalibruje tak jak trzeba. Ops, jeszcze raz standard. Skalibrujemy do standard.
I potem sobie na tej taśmie coś nagram. Wyświetlacz, jak widać albo nie widać, mam nadzieję, że widać, świeci ładnie, wyraźnie, czyściutko. Wszystko wyniuniane poza jedną rzeczą. Jeszcze niestety będę musiał zrobić jedną rzecz, zaraz o tym opowiem, tylko niech się skalibruje sprzęcicho. O! Tym razem się nie skalibrował. Tak jak mówiłem, są z tą taśmą problemy. Przewiniemy troszkę do przodu. Może na innym odcinku. Jeszcze raz spróbujemy skalibrować. Może tym razem się uda. Ale spokojnie, na innych chromach się kalibrował. Także nie powinno być, nie powinno być problemu. To jest specyficzna taśma, ma już swoje lata. Także często gęsto są z nią problemy. No niestety. Też się nie chce skalibrować. Zobaczę, czy są głowice się nie... Nie, głowica się nie zabrudziła. Także magnetofonik ogarnięty. Wszystkie przyciski Dolby B, C, A T C działa, tutaj wszystko działa. Co będę musiał zrobić jeszcze? To będę musiał zdemontować tą płytkę, która jest przykręcona tutaj od tyłu i wyczyścić potencjometry, ponieważ podczas odsłuchu trzeszczy delikatnie w niektórych miejscach potencjometr od regulacji poziomu słuchawek, a ponieważ ten trzeszczy, no to te, które tutaj są od regulacji poziomu zapisu oraz regulacji balansu, też zdemontuję, jak już tą płytkę będę miał wyjętą i wyczyszczę. I na tym, na tym będzie moja praca nad tym magnetofonem zakończona. Także myślę, że naprawa, naprawa zakończona sukcesem. Właściciel będzie moim zdaniem zadowolony. Mam nadzieję taką, że będzie zadowolony. Wszystko, wszystko działa tak, jak powinno być. Ustawiłem odpowiednią prędkość odczytu. Delikatnie, delikatnie skorygowałem. To dosłownie było takie muśnięcie. Ale chciałem tą prędkość sprawdzić po wymianie paska. Chciałem sprawdzić, czy jest prawidłowa. Naprawdę niewiele odbiegała od, od standardu. Ale mówię, tak jak mówię, skorygowałem delikatnie, jest tak, jak powinno być. Do wyczyszczenia pozostały mi tylko te potencjometry. Myślałem, że nie będzie trzeba tego robić, chciałem tego uniknąć, ale, ale będziemy musieli się tym zająć, ponieważ cały magnetofon jest Zrobione na top, jak ja to mówię, no to tych potencjometrów też nie będziemy mogli pominąć. Szczególnie, że podczas odsłuchu potencjometr od regulacji słuchawek trzeszczy. I jeszcze jedna rzecz mi zostanie, ale to muszę pomyśleć, znaleźć radiator do tych tranzystorów i tutaj już będzie zakończone. Do końca tego roku magnetofon u mnie pogra i po nowym roku magnetofon odsyłam do, do właściciela, a na razie niech się u mnie testuje, niech gra, niech nagrywa, niech odtwarza, aby być pewnym, że, że naprawa została zakończona sukcesem. Na tym, myślę, zakończę ten odcinek. Naprawa zakończona. Wszystko to, co nie działało, działa. Jest moim zdaniem elegancko. Magnetofonik po wyczyszczeniu potencjometrów będzie w stanie topowym i będzie mógł sobie pojechać do właściciela, którego bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Tak jak prosiłem wcześniej, proszę jeszcze raz o jakąś sugestię odnośnie radiatorów do tranzystorów, które się tutaj tak grzeją. I cóż, pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do uwag. I cóż, wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nowym roku, oby ten nadchodzący rok nie był gorszy niż ten, który mija. Miejmy wszyscy nadzieję, że będzie, że będzie lepszy, że w końcu uporamy się z tymi problemami, które nas nękają i wszystko wróci, wróci do normy, do normy. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do moich następnych ewentualnych, do oglądania moich następnych ewentualnych filmów. I jeszcze mały suplemencik, uzupełnienie. Jak widać, demontuję te potencjometry, o których mówiłem, że muszę je wyczyścić. Tu jeden już jest zdemontowany. Proszę zobaczyć. Jakby nie było, jest troszkę zabrudzony. Także wszystkie, oj, złap te, o, wszystkie trzy zostaną zdemontowane. Wszystkie trzy zostaną zdemontowane i wyczyszczone. Wezmę zaraz kawałek wacika i zobaczymy, co nam tu wacik z tego zbierze.
O, to jest wacik z izopropanolem. Także jak widać, wszystkie trzy musimy, musimy wyczyścić. Następny magnetofon, jaki będę robił, Technicsa, nie ma co tych potencjometrów zostawiać. Tylko jak płytki są na wierzchu, to trzeba tym się od razu zająć, a nie liczyć na to, że, że będzie dobrze. Teraz to już naprawdę koniec. Ja tutaj skończę z tą płytką, zamontuję do magneto-, do magnetofonu, a Wam jeszcze raz dziękuję za obejrzenie odcinka. Do następnego razu. Pozdrawiam.